Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie MKS TV. Dzisiaj znajdujemy się z naszą kamerą w Zespole Szkół Sportowych nr 7 przy ulicy Sybiraków 11. Naszym gościem będzie Sławomir Kardasz, masażysta pierwszego zespołu MKS Zagłębie Lubin.
Dzień dobry, witamy.
Dzisiaj znajdujemy się w pracowni rehabilitacji przy Zespole Szkół Sportowych nr 7. Naszym gościem jest Sławomir Kardasz, fizjoterapeuta pierwszego zespołu MKS Zagłębie Lubin.
Bardzo mi miło, witam serdecznie wszystkich. Ideę powstania naszej działalności zrodził pomysł roztoczenia opieki nad wszystkimi dziećmi i młodzieżą zrzeszoną pod patronatem MKS Zagłębie Lubin, trenującą, uprawiającą piłkę ręczną. Bardzo nowatorski pomysł, ponieważ wydaje mi się, że jesteśmy pierwszymi chyba, pierwszymi w Polsce, którzy taką działalność rozpoczęli. Oprócz pracy z młodzieżą prowadzimy również komercyjną działalność w zakresie rehabilitacji dla mieszkańców naszego miasta i regionu. Działalność nasza stanowi mocną alternatywę dla wszystkich pacjentów potrzebujących zabiegi rehabilitacyjne. Masaż wirowy, gwóźdź programu, nieodzowny element po wielu urazach, zabiegach, operacjach na kończynach przeważnie. Kolejna sekcja, pole magnetyczne i laseroterapia. W specjalnie wyodrębnionym pomieszczeniu ze względów bezpieczeństwa. Magnetronik, laser. Magnetronik bardzo popularne urządzenie w fizykoterapii. Praktycznie każdy człowiek, który doznał jakiejkolwiek dysfunkcji narządu ruchu, zna to urządzenie i wie, że jest skuteczne.
Kolejna sekcja, elektrostymulacja. Wielofunkcyjne urządzenia mogące robić 4 zabiegi naraz dla 4 osób. Kolejna stacja, również elektrostymulator z możliwością ultradźwięków, terapią skojarzoną. Pełen właściwie wachlarz elektrostymulacji. Nieodzowny kriostymulator. Krioterapia, stosujemy tutaj jako czynnik chłodzący dwutlenek węgla, który właściwie z badań i doświadczeń wynika, że jest bardzo skuteczny. Urazowość w sporcie, szczególnie w piłce ręcznej, jest dosyć znaczna, więc jesteśmy tutaj po to, aby swoją fachowością, doświadczeniem, wiedzą w jakiś sposób pomóc w dochodzeniu do zdrowia dzieciom, młodzieży. Prowadzimy również konsultacje dla rodziców, uczniów po urazach. Z chęcią doradzamy, co dalej zrobić, prawda? Gdzie się skierować. To bardzo ułatwia drogę. Naszą mocną stroną jest rehabilitacja po zabiegach operacyjnych. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z naszych usług.